Czas wybrać się na bieganie, zrobić sobie poranny rozruch. Nakładam SPF, co by mi nie opaliło za bardzo twarzy. Nie mam dzisiaj ochoty robić jakiegoś szalonego dystansu, po prostu rozruszę ciało. Dzisiaj znowu rozpoczynają się upały, mamy tutaj od kilku dni znowu upały po 30 stopni, więc no jest konkretnie, więc trzeba się po prostu wybrać, rozruszać ciało, zrobić nawet 2-3 kilometry i tyle. Nie chcę jeść śniadania przed bieganiem, zaraz sobie zjem, więc jem tylko 2 daktyle z masłem orzechowym, żeby dodać sobie energii, żeby nie biec na pusty żołądek.
You give me this energy. It is like you set me free. Chasing highs to stay alive. But if
And let's go! Zróbmy to! Woohoo! Wracają mi wspomnienia z tego, jak biegałam kiedyś tak mega intensywnie. Te same okolice właśnie. Wszystko to samo. <laughs> 2 kilometry za mną. Teraz już powoli wracam do domu, ale to bieg właśnie do pareczku. Tutaj jest od razu, wiecie, tak chłodniej, lepiej. Także trzymajcie kciuki, żebym dobiegła cała zdrowa, szczęśliwa, a nie zmęczona. Let's go! Let's go! Jestem przy schodach, na których kiedyś wykonywałam dużo treningów. Trzeba wrócić do podstaw.
life is hard the way it is, but with you it's easier. Follow me into the night. Without you, I'm falling deeper.
3 kilometry już zrobione. Let's go! To, co sobie założyłam, zrobiłam. Także teraz powrót do domu, śniadanko. I jedziemy na shopping. Muszę zrobić kilka zakupów do domu jedzeniowych. Także zapraszam Was na vloga dzisiejszego. Dodatkowo w takie upały wspomagam się nie tylko wodą mineralną, której piję bardzo, bardzo dużo, ale również kupuję sobie takie wody z na przykład magnezem, czyli one od razu mają witaminy. To jest wszystko bez cukru, na przykład z syropem z agawy albo z ksylitolem, saszetki właśnie, żeby ciało się nie odwodniło, żeby dostarczyć dużej ilości właściwych składników. Na przykład można do wody dodać sól himalajską, ale ja właśnie ostatnio znalazłam coś takiego, oprócz tego, że ma też sobie właśnie sól himalajską, ma właśnie elektrolity, magnez, jest to akurat o smaku ginger and cherry, także bardzo fajne. Nie dodaję całej saszetki, bo akurat to są takie saszetki, które daje się do wody.
Ponieważ jest to słodzone stewią, to jest to dla mnie i tak, i tak za słodkie. Gdyby tej stewii tutaj nie było, <laughs> byłoby idealne. Więc ja to sobie dzielę na 4 części i dodaję do wody i tak to po prostu piję. Albo kupuję sobie właśnie wody z magnezem, albo tutaj jeszcze inna woda Healthy Energy, dodatkowo z herbatą i wszystko jest oczywiście bez dodatku cukru. Także można naprawdę znaleźć bardzo fajne energetyki, które są naturalne. Tutaj akurat na bazie zielonej herbaty, bardzo fajne, lekkie, także ja wspomagam się czymś takim właśnie podczas takich upałów, jakie są dzisiaj, 30 stopni. Wow, UK po prostu szaleje. Tak właśnie wygląda domowy, naturalny jogurt proteinowy. Czyż to nie wygląda przepięknie? Może sobie wrócę po takie kwiatuszki? Pierwsza część zakupów zrobiona. Kupiłam to, co musiałam, takie najpotrzebniejsze, a teraz idę dalej, ponieważ tutaj jest niedaleko market. Trzeba zobaczyć, co tam mają fajnego, więc chodźmy, zobaczymy. Wreszcie mają borówki tutaj na markecie, bo przez długi czas nie było, więc wezmę sobie od razu takie dwie tacki. Po 2 funty to jest naprawdę super okazja. Wzięłam sobie juice, pineapple and mango. Mam soczek pineapple mango. Jest po prostu przepyszny, odświeżający, lekko taki zimny. Powiedziałam, że dali mi tak troszeczkę lodu, ale bardzo mało. Dzisiaj jest po prostu totalna kicura.
Mam dwie opcje na lunch, znaczy mam dużo opcji na lunch, ale myślałam o bardziej kanapce. Mam jeszcze chleb właśnie, który muszę wykorzystać starszy, bo dzisiaj kupiłam nowy, więc tamten jeszcze muszę zjeść i żeby sobie go stostować i zrobić z awokado i jajecznicą, czyli to, co ostatnimi czasy lubię bardzo jeść. Ale też na przykład mam tuńczyka, mogłam zjeść tuńczyka zmieszanego właśnie z odrobiną majonezu. Na to dać ogóreczki, ponieważ kupiłam sobie jeszcze w polskim sklepie teraz na szybko ogórki małosolne, więc no zastanawiam się. Chociaż nie wiem, <laughs> jaką kanapeczkę sobie zjeść. Poczekam jeszcze, bo nie jestem w sumie głodna. Tak za pół godzinki sobie coś zrobię. I lunchik gotowy. Uwielbiam takie rozwiązania. 10 minut, wszystko przygotowane. Także szybki, prosty i bardzo dobry. Dojechałam do mojej ulubionej kawiarenki i teraz czekam na kawkę, właśnie się robi z coconut latte, także będzie pysznie. Mam dzisiaj ogromną ochotę na kawę, nie piłam w ogóle nic właśnie takiego kawowego, więc bardzo tego potrzebuję. <laughs> Z Łukaszem jesteśmy na łączach. Kawki wspólne. Pijemy sobie kawuśki. Randka online. Mam ogromną ochotę na loda i teraz właśnie jestem w Westfield. I tutaj mają lody bez cukru, a mianowicie mrożone jogurty bez cukru, więc idziemy. Od dłuższego czasu chodziły za mną już takie kamizelki do biegania, żeby nie mieć tej takiej torebki, którą ja mam na biodrach, bo ona jest bardzo przeszkadzająca podczas biegania. I właśnie myślę, żeby kupić sobie coś takiego i tutaj można wpakować wszystko. Tylko żeby to było na zamki, akurat to jest otwarte, ale właśnie coś takiego, no i 18, a to jest taki plecak tylko, okej. Tutaj, a tylko z Karrimora mają. Właśnie zależy mi, aby kupić coś takiego, żeby po prostu było wygodne do założenia i żeby się po prostu fajnie w tym biegało, żeby można było włożyć telefon. Właśnie taki, o, zameczek na telefon, na jakieś klucze i właśnie na coś do picia, gdyby była taka potrzeba. Jak widać, tutaj są akurat takie włożone butelki, że jak jest na przykład dłuższy dystans, ja akurat robię teraz krótkie dystanse, ale może to by się bardziej sprawdziło.
Wezmę sobie o ten, to jest jogurt mrożony bez cukru. On chyba ma syrop z agawy, więc wezmę sobie duży z trzema toppingami. Mam swoje lody, a raczej mrożony jogurt grecki z kokosem i owocami. Dzisiaj w ogóle mam taki dzień, że nie liczę kalorii, że tak bardziej na spokojnie do tego wszystkiego podchodzę. Trzeba sobie robić właśnie takie dni, jeżeli liczycie kalorie, żeby nie wpaść, wiecie, w jakąś taką psychozę liczenia i sprawdzania wszystkiego, tylko bardziej tak, żeby mieć podgląd tego, czy właściwie jecie, czy dostarczacie wszystkiego, czy nie przekraczacie albo nie jecie za mało kalorii. Ja właśnie to po to robię, żeby jakby kontrolować to. Ale dzisiaj sobie zrobiłam taki luźny dzień, gdzie w sumie jem to samo przez cały czas, więc mniej więcej wiem, że wmieszczę się w kalorie, ale po prostu nie liczę dzisiaj. Czas wrócić do domu, przygotować sobie coś do jedzonka, coś proteinowego. Oh my gosh, ta temperatura teraz jest po prostu perfekcyjna. Jest idealna, 27-26 stopni, wieje fajny wiatr. O, tak by mogło być przez cały dzień, przez cały rok, przez cały czas, przez całe życie. Taka właśnie temperatura. Zachód słońca. To jest życie. Ja i rower. <laughs> Przyjechałam do domu, jestem totalnie spragniona, więc zrobiłam sobie wodę z miętą. Dużo, dużo mięty włożyłam. Poczekam chwilę, niech puści soki i będę miała taką wodę miętową. Właśnie czekam na myjnię, na swoją kolej, bo moje auto wymaga tego i to bardzo. Także już kupiłam sobie. Zaraz będę myła autko. <laughs> Umyte, wypucowane, wypielęgnowane. No, wreszcie wygląda jak auto, a nie jak szary brud kosmaczący się. I przy okazji patrzcie na to. Odkryłam tego pieska tutaj, który jest w oknie. I jest taki cute. Oh my gosh. Super cute.